Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci, figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy.
Bambo łobuzie!
A Bambo czarną nadyma buzię. Mama powiada.
Napij się mleka.
A on na drzewo mamie ucieka.
No gdzie idziesz? Gdzie?
Mama powiada.
Chodź do kąpieli.
A on się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopak z tego murzynka. Szkoda, że Bambo czarny wesoły nie chodzi razem z nami do szkoły. Serio? Z czym w ogóle do ludzi wy podchodzicie? Nie interesują mnie żadne stare wierszyki. Byście chociaż to odnowili, spróbowali coś z tym zrobić. Macie tu scenariusz, jak macie to nagrać. Macie kasę na produkcję. I macie się tym zająć. Do piętnastego maja macie czas. Dziękuję bardzo. Wszyscy słyszeli szefa. No to teraz do roboty, jazda! Kochany Bambo w Afryce mieszka. Nieco ciemniejszą skórę ma nasz koleżka. Pilnie się uczy przez całe ranki ze swej pierwszej czytanki. Gdy Bambo do domu wraca, psoci figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy.
Bambo łobuzie!
A Bambo swoją nadyma buzię. Mama powiada.
Napij się mleka.
A on na drzewo mamie ucieka.
No gdzie idziesz? Gdzie?
Mama powiada.
Chodź do kąpieli.
A on się boi, że zmieni swój kolor. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopak z tego ciemnoskórego kolegi. Szkoda, że Bambo mały wesoły nie chodzi razem z nami do szkoły.